Sorry widzowie, ale dzisiaj Igora nie będzie słychać, więc sorry. Siemano widzowie, już możecie się spodziewać, gdzie jesteśmy. Na bedach. Gramy sobie w bedy. Jesteśmy szarzy. Nie wiem czemu. Na tych bedach jeszcze nie graliśmy, bo jak próbowaliśmy na tych, na takich co graliśmy, no to tam musiałem się zalogować. Ej, czemu, czemu ja nie mogę... Z... Ej, u mnie stoisz w miejscu, zaraz mnie wywali. O! Jaki lag! E, to są ulepszenia, to jest sklep. Cztery. Ale to głośne. Dobra. O nie! Czerwoni. No. What? No, mega głośne. Oła. Halo? E, o ja spadłem przypadkowo. Ała. Ej, ale jak tak zginiesz, to jest takie... Takie niefajne. Takie. Au. No jakby poczekaj chwilę. Yy, nie da się na razie. Dobra, potem to zrobię. No wiem, ale tu szukałem i jakby się nie da. Albo jestem po prostu ślepy, albo nie umiem. Kurde, jest u nas, jest u... leci do nas. Leży? Zabiłeś? Dobra. To ja sobie to zrobię. Ehm, wszystko sobie zmienimy. Dobra. Y, down. Tak.
No wiem, teraz skrzynki są cichutkie, widzowie. Ale dalej jak wchodzę, to jest głośno. Dobra. Pyk. Ile kosztuje fire? czterdzieści. Na tych bedach. No kupiłem. A ty masz żelazny mieczyk. Ale tu też mega wolno leci. Idą? To najlepsze jest to, że ja w ogóle bloczków nie mam. Postawił T N T. Postawił, postawił, postawił. Dobrze. Zabuduj. Yy, mam, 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 mam. No osuń się, gamoniu. Dobra. Ile kosztuje T N T? Dobra, to teraz ja im pokażę. No nie, no znów lecą. Oni są widzowie jakieś, nie wiem, stuknięci, no. Normalnie. Ja jestem prawie u nich. No ja jestem u nich na moście. Oni sobie wodę wylali. Tak? Dobra, widzowie. Ło, ale mnie wysadziło, ale im trochę tam zniszczyłem. Dobra. Spadł.
Aha. Yy, właśnie. Właśnie chyba tak. Chyba. Nie wiem, tam zobaczysz. Leci. Ja idę. Jest tu, jest, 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 jest. Chyba nie, nie, nie pokazuję, nie. No i mam T N T, gnomie. No zabił mnie. No rozwala. Znów mi zlagowało. Widzowie, coś mi zlagowało. No nie wiem, całość mi zlagowało, widzowie. O, jestem. Zabiłeś go? No chyba go coś... Leci. Spokojnie, ja się tym zajmę. Wow. On, on. Bo ja go fajerem strzeliłem, to on zdążył. Po co ja bym miał strzelać w nasze łóżko, <laughs> mam pytanie. Teraz mi zadajesz takie dziwne pytanie. No właśnie ja tu jestem u nich. Rozwalę im. No trochę im tu rozwaliłem. <laughs> Zepsułem im. Nie, nie, jest, to jestem u nich. No. Ja im tam trochę poniszczyłem tam. Tam ten. No nie wiem, ale trochę im tam poniszczyłem rzeczy. No. Dobra. Co jest? Zlagowało mi. Jestem umarnięty. No Jacksak jesteś. Patrz, jak im tam woda się wylała. Jak im wódka się wylała.
Ja im ten most zepsuję trochę. Potrzebny... Ło, ale się wystraszyłem. No bo gościu rzucił T N T-ka. Yy, Fire'a. No nie. Nie! Nie! Co ja zrobiłem? Mi ciebie nie laguje. Leci jeden gnom. Kurde. No kurde no! Ledwo co tam kurde pójdę i już zginę. Dobra. No. Dobra. Leci. Pewnie znów zginę, kurde. Je- jednego zepchnąłem. Dobra, to lecimy na nich? Ja sobie kilo kupię. Pyk. Pyk, pyk. Wait. A da się zrobić tak? Da się, dobra. Wow. Mam cztery diaksy. No dwójka? A ile kosztuje? Aha. Jezus, wystraszyłem się, że to my. I my tylko i oni mają łóżko. My i oni. Leci do nas. Kurde no! Nienawidzę go! No leciał. No. Nie! Nie, wysadziło mnie. Mogłem tam nie lecieć w sumie.
No cicho, no. Ja do nich cały czas próbuję lecieć. No to nie... Wystarczy po prostu chyba wylać wodę. Gdzie woda? Trzy zeta. No. Jest. Wyeliminowani zostali. Tutaj było żelazo, żelazo. Dobra. Siema. No. Widzisz, Sigma? Sigma boy, Sigma boy. Lecą, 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 lecą! Spadłem. Ła! No ej, ja do skrzynki weszłam. Właśnie widzę, że diamenty. No chyba widzowie zginęliśmy. Jeszcze raz? Jeszcze, jeszcze raz? Aha, jeszcze żyjesz. O. No wiem, zaraz nas pewnie przeniesie. No to jeszcze raz widzowie sobie zagramy. What? What? Poczekaj, bo ja wyszłem. Widzowie. Yy, tak. I na trzy cztery, nie? Bo ja już dałem, ja już dałem. Dawaj, dawaj. Zielony, niebiescy, niebiescy. Albo... Niebiescy? No jestem. Czy zmieniamy na białych? A kłosy są! Dobra. To ono. O, jesteś. A to są całe zbrojki. Patrz. No jak ma się ten, ja mam na przykład z tobą tą. Jakby co widzowie, to ja nie jestem grzybkiem, bo gramy na Javie i no. A na Javie nie mam tego skina, więc jest przypał. Cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Co?
Opie, ja od razu miałem, dostałem osiem golda. No nie wiem. Ja od razu sobie zbrojkę kupuję. No zbieram. Nie, mam na razie tyle. O. No właśnie, to czemu nie stoisz? Lecę, nara. Nie. Mam sam mieczyk. Spokojnie. Oni są chyba słabiakami. Tak mi się wydaje, to znaczy jeden. Ten drugi chyba nie. Żółci! Ale że już? No tutaj. Lecą do różowych. To ja skorzystam z tego i lecę do żółtych. Le... No oni już to na emsach byli. Aha. Nie mają, nie mają. No. Wracam. Ja, ja wracam jak coś. Mam trzy diaksy. No wiem, no ale ja potrzebuję bloczki. Lecą. Gnomy. Jest tu jeden. Są, są dwóch, są dwóch, jest dwóch, jest dwóch, jest dwóch. Uważaj! Wow. Ale miałem dziwną kamerkę. Serio?
No chyba nie. No nie ma ich. Nie, nie ma. Nie stoją za krzaczkiem. Chyba. Nie, nie ma. Są na środku. Wiesz co, ja wracam? Ja wracam i sobie kupię ten. I kupię na Sharpa czy tego, czy Prota. Nie! Spadłem! Spadłem! Ale... O wow! Ała. Ale mamy jeszcze w skrzynce, spokojnie. Aha, jednak nie. Ja mam na zero i dalej mam głośno. Muzykę. Czekaj, wszystko ściszę. Aha. Ja wszystko ściszę, widzowie. No dobra, to dam na pięć. No dobra. Dobra. Dobra, to... To ja w sumie kupię, bo tu mam jeszcze jednego. Ej, lecę do różowych po tego. Po surowce. Dobra. To w razie co odłożę tu. E, mało rzeczy. No, mało rzeczy. Ej, poczekaj, na razie nic nie kupuj za tego diaksa. Kupujmy prota i tego, i... Szarpa! Szarpa, <laughs> prawie spadłem. Daj. Dobra. E, czyli... Co jest? Znów mi się zacięło, poczekaj chwilę. O, mam. Mamy, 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 mamy. Czego? Okej. Okay. Zostali żółci i szarzy. Żółci mają diaksowe zbrojki. No wiem, ale żółci mają diaksowe zbrojki. Ja go chyba jadę wyjaśnić. Lecę. Nie, na razie ich zostaw, na razie zostaw.
Kurde no, wiedziałem. To już tak przeczuwałem. Że rzucą tego. Fajera. Jeszcze dwa, jeszcze dwa mam. Yy, powiedz mi, jak skończysz. Jak skończysz, to mi powiedz. Jak skończysz obudowywać, to powiedz. No. Dobra. Ym... Ja już kupiłem wodę, w sumie mam pomysł. Ja się bałem, że to oni lecą. O nie! Nie zostawiała się wiaderek. No widzę! Łoj! Przypadkowo. Przypadkowo strzeliłem w naszą tą. Wiem. Wiem, że nie żyjemy. Dobra. Ja widzowie jeszcze coś tu zrobię. Ja tu jeszcze coś ugram. Ja tu jeszcze ugram, widzowie. Ja tu jeszcze ugram. Dobra, spokojnie, ja tu jeszcze to ugram. Ja takie coś zostawiam. Ja to jeszcze ugram, spokojnie. Tak? Dobra. O ja. Nie! Spokojnie, spokojnie, spokojnie. To jeszcze wyjdzie, to jeszcze wyjdzie. To jeszcze wyjdzie, to jeszcze wyjdzie. On mnie kilofem zabije. Kifolem mnie zabije. Kifolem mnie zabije. Kilofem mnie zabije. Nie! Hmm, dobra, widzowie. To jest... To jest już koniec na ten odcinek, widzowie. Nara.